Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan Nie potrzeba wam, bracia, pisać o czasach i chwilach Sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień pański przyjdzie tak jak złodziej w nocy Kiedy bowiem będą mówić Pokój i bezpieczeństwo Tak niespodzianie przyjdzie na nich zagłada Jak bóle na brzemienną i nie umkną Ale wy, bracia nie jesteście w ciemnościach, aby ów dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Wszyscy wy bowiem jesteście synami światłości i synami dnia. Nie jesteśmy synami nocy ani ciemności. Nie śpijmy, przeto jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi, ponieważ nie przeznaczył nas Bóg na to, abyśmy zasłużyli na gniew, ale na osiągnięcie zbawienia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa który za nas umarł, abyśmy żywi czy umarli, razem z Nim żyli. Dlatego zachęcajcie się wzajemnie i budujcie jedni drugich, jak to zresztą czynicie. W krainie życia ujrzę dobroć Boga. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? O jedno tylko Pana proszę i o to zabiegam, żebym mógł zawsze przebywać w jego domu, po wszystkie dni mego życia, abym kosztował słodyczy Pana, stale się radował jego świątynią. Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj pana bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj pana. Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza Jezus udał się do Kafarnaum miasta w Galilei i tam nauczał w szabat zdumiewali się jego nauką gdyż słowo jego było pełne mocy a był w synagodze człowiek który miał w sobie ducha nieczystego zaczął on krzyczeć w niebogłosy Och czego chcesz od nas Jezusie Nazaryjczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś. Święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: Milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wprawiło to wszystkich w zdumienie i mówili między sobą: Cóż to za słowo? Że z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym, i wychodzą. I wieść o nim rozchodziła się wszędzie po okolicy.